Bez żadnej rangi nazwisko Rywin, 6 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Pesach, 4 osoby w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Hazan, 4 osoby w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Elkin, 15 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Hajkin, 37 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Belfer, 7 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Szub, 6 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Cohen, 15 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Haid, 6 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Rofe, 7 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Magid, 12 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Fejgin, 10 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Baskin, 13 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Kahane, 9 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Sofer, 23 osoby w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Din, 16 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Parnas, 17 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Rabi, 23 osoby w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Jasem, 20 osób w całej Polsce. Miejsce 103 160, nazwisko Meir, 39 osób w całej Polsce. Miejsce 101 578, nazwisko Czernin, 31 osób w całej Polsce. Miejsce 90 090, nazwisko Metz, 40 osób w całej Polsce. Miejsce 80 514, nazwisko Melamed, 56 osób w całej Polsce. Miejsce 56 190, nazwisko Kon, 86 osób w całej Polsce. Miejsce 55 689, nazwisko Szac, 85 osób w całej Polsce. Miejsce 54 724, nazwisko Rabin, 96 osób w całej Polsce. Miejsce 42 782, nazwisko Bet, 129 osób w całej Polsce. Miejsce 32 889, nazwisko Segal, 173 osoby w całej Polsce. Miejsce 27 660, nazwisko Metz, 179 osób w całej Polsce. Miejsce 25 122, nazwisko Perec, 247 osób w całej Polsce. Miejsce 20 920, nazwisko Ben, 286 osób w całej Polsce. Miejsce 20 821, nazwisko Kagan, 301 osób w całej Polsce. Miejsce 18 638, nazwisko Mac, 335 osób w całej Polsce. Miejsce 7483, nazwisko Bodek, 853 osoby w całej Polsce. Miejsce 4023, nazwisko Mak, 1585 osób w całej Polsce. Miejsce 2007, nazwisko Schneider, 2584 osoby w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Scha, 2 osoby w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko Metzen, 5 osób w całej Polsce. Bez żadnej rangi nazwisko